Witam serdecznie na kanale IWI Tarot, osoby spod znaku Panny. Witajcie kochani, Iwi się kłania. To czytanie jest dla Was na tydzień od 11 do 17 września 2023 roku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne i nie będą z każdym rezonowały. A jeżeli jesteś ciekaw własnej historii i chciałbyś prywatne czytanie, zapraszam do kontaktu ze mną poprzez e-mail, który jest pod filmem. Już teraz Wam powiem, że u mnie cennika nie ma. Cennik ustalasz Ty sam. Dlaczego? Ponieważ ważne jest to, jak Ty się będziesz czuł, czy czuła z tym, co chcesz zrobić. I tutaj jest ważna wolna wola. Ja jej nie będę, <laughs> nie chcę Wam czegoś narzucać. To musi być zgodnie z Tobą. Także wszelkie rzeczy możemy ustalać to poprzez e-mail. Dobrze? No dobra. Patrzmy, co tutaj u Was, u osób spod znaku Panny od 11 do 17 września. Dobrze. Moi drodzy, moje drogie. Dobrze. Ogólna energia. To, co Cię ucieszy w tym tygodniu, zasmuci, ostrzeżenie, niespodzianka, miłość, praca. I cóż jeszcze? Rada i odpowiedzi anielskie. Ok. Zaczynamy od energii ogólnej na ten tydzień. Mamy tutaj czwórkę kielichów.
Słuchajcie, ja mam wrażenie, że ty w tym tygodniu jakoś tak się będziesz nudzić, czy co? Bo to tak wygląda, jakbyś nie doceniał tego, co masz, że to, co się dzieje wokół ciebie, to takie nijakie, takie będzie poczucie, no nic się nie dzieje, nudy, nic zaskakującego. Będziesz skupiać się nad jakąś jedną sytuacją, która nie pozwoli pójść ci naprzód. A z denarów. To tak wygląda, słuchajcie, jakby była możliwość wyrwania się z tej nudy, z tej nicości, jakiej się czujesz, w coś nowego. Nowa praca może przyjść przez kogoś z trygonu wody. Albo ty jesteś tą osobą, która pomoże takiej osobie. W każdym razie odwracajcie sobie tę energię. Może to być rak, skorpion, ryby, chociaż niekoniecznie. I co? I ten tydzień jakby ta energia tego tygodnia spowoduje, że ruszysz tyłek z <laughs> fotela i zaczniesz działać. Będziesz miał ku temu okazję. Nowe okazje do nowych możliwości, nowych zadań. Co Cię ucieszy? No proszę, as kielichów. Właśnie tutaj są właśnie te nowe możliwości. Coś możesz rozpocząć od... Czy poznasz nowych ludzi, czy pójdziesz do nowej pracy. To są okazje, które przychodzą do ciebie. Przychodzą jak na dłoni. Ktoś ci je podaje. Ty się nawet wysilać nie musisz, bo one do ciebie przyjdą. Nie wiem, właśnie ta propozycja, nie wiem czego. Zobaczmy, o co chodzi, z czego się ucieszysz. Czego się ty, panienko moja droga, drogi, ucieszysz. Sprawiedliwość. Szóstka pentakli.
I dwie karty naraz. Siódemka kielichów i rycerz buław. No właśnie, ten rycerz mówi o tym, że no, przychodzę do ciebie z pomocą, pokazuję ci wiele możliwości, które możesz wykorzystać. Nie wiem, ktoś, spotykasz takiego mężczyznę, spotykasz taką kobietę ognistą, ognistego, który zabiera cię w podróż, proponuje jakieś, nie wiem, sytuacje, które odrywają cię od domu, od siedzenia w domu, marazmu takiego, nie wiem, czy to chodzi o to akurat, u każdego zupełnie coś innego będzie to znaczyło. Mówi o jakiejś nowa umowa, nowa sytuacja. Tutaj jest ta sprawiedliwość, jakaś sprawiedliwość do ciebie przychodzi. Coś dobrego, fajnego, energicznego, energiczny. To może być osoba, to może być sytuacja. Możesz nawet mieć możliwość wyjazdu za granicę. Możesz mieć możliwość stworzyć z kimś spółkę. Możesz mieć możliwość pracy za granicą, spotkania kogoś. Nie wiem, przez internet ktoś się do ciebie odezwie. Ktoś wyśle do ciebie jakąś propozycję przez internet. To też może być możliwe. No naprawdę mnóstwo ofert, tyle że nie będziesz jeszcze gotów, by je realizować, ale tutaj już są te nowe możliwości. Co cię zasmuci? Paź kielichów. Paź kielichów cię zasmuci. O co chodzi? Paź kielichów, moc. Czyżbyś nie wierzył w swoje siły? Nie wiem, mam wrażenie, że ty myślisz o czymś, co mogło cię w przeszłości jakby zranić, o kimś. Masz niską samoocenę. Przez to mam wrażenie, że ty uważasz, że nie podołasz czemuś. Tak bym to widziała. Zasmucić się właśnie, że się możesz coś przykrego dowiedzieć i to cię po prostu dobije.
No patrzmy dalej. Jakie jest ostrzeżenie? Królowa buław. To jest ktoś fałszywy. Ktoś, kto przyciąga płeć przeciwną. Może być to król buław. Odwracajcie sobie energię. Ktoś, kto stwarza pozory. Ktoś, kto mydli oczy. No. Może jakieś plotki roznosić, dzięki czemu może się coś zburzyć, zaburzyć. Ostrzeżenie, że ta osoba może spowodować twój jakby nieprawidłowy osąd jakiejś sytuacji. A z mieczy jako ostrzeżenie, no to jest kłamstwo, tak? Mówi o kłamstwie, mówi o tym, że ktoś cię kłamie, co spowoduje, że zrezygnujesz z sytuacji, która tak naprawdę by ci pomogła. Więc to jest ostrzeżenie. Co cię ucieszy? Dwójka kielichów. Spotkanie. Spotkanie bratnich dusz. Spotkanie i cóż, no albo spotykasz kogoś z przeznaczenia, to jest na pewno. Kogoś, z kim masz do przerobienia jakąś karmę, czyli z poprzedniego życia znacie się, tyle że o tym nie pamiętacie. Może to być zakładanie firmy, to mogą być przeprosiny, to może być... I co? I zobaczmy konkretnie, o co chodzi. Co cię ucieszy? <laughs> Zakochasz się? Założysz firmę? Zakochasz się. No to tak wygląda, słuchajcie. Jeżeli masz rodzinę, to ty się będziesz zastanawiać, czy i się możesz zakochać, mając już partnera, partnerkę, i będziesz się zastanawiać, czy nad tym, Czy odejść od rodziny i zacząć nową relację, bo tutaj się czujesz bardzo dobrze, inaczej niż zwykle, niż zawsze, niż do tej pory, niż kiedykolwiek. Lub tu jest takie, no będziesz musiał pogodzić różne sytuacje z randki, z przyjaciółmi. No, czas na przyjaciół, czas na randkowanie, więc to jest takie, nie zawsze będziesz miał na wszystko czas. Takie pogodzenie wszystkiego, byś wszystko grało tak jak należy. Jeszcze zobaczę jedną kartę, o co tutaj chodzi. Czym ty się tak ucieszysz? Jakieś tajemnice odchodzą. Albo ucieszysz się, że ktoś wyjawia swoje tajemnice. To raz. Jeżeli chodzi o firmę, możecie stworzyć firmę rodzinną. Tutaj widzę podpisywanie umowy. To są pozytywne historie, pozytywne. Warto wziąć je pod uwagę na ten tydzień. Zobaczmy, co w miłości. Koło fortuny. Koło fortuny. Ktoś przychodzi z przeznaczenia do ciebie. Możesz tą osobę spotkać na ulicy. Stąd to dwójka kielichów. Takie spotykasz i wiesz, że to jest to. Na takiej zasadzie, nie zastanawiasz się nawet. To pozwoli ci pójść w coś nowego. I tutaj mam wrażenie, że niezależnie, czy jesteś w związku, czy też nie. Tutaj są trójkąty. No będziesz przed wyborem. No i ten mag na to. Więc będziesz przed wyborem. Tak naprawdę od ciebie będzie zależało, co będzie działo się w twoim życiu. To w zasadzie to, co zrobisz teraz, będzie miało wpływ, no, na dalsze lata nawet. Koło fortuny to jest karma, to jest coś, co idzie z góry, coś, by cię sprawdzić. To jest lekcja.
No tutaj nikt nie będzie decydował za ciebie, panno moja droga. Niezależnie, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. No a co w pracy? Giermek mieczy. Tutaj możliwe, że szukasz pracy, nie wiem, chcesz znaleźć nową pracę, przez internet szukasz, dowiadujesz się, może jest tu, gdzie jesteś, ci to nie pasuje i chcesz zmienić pracę. Albo jesteś, no nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Może jesteś na bezrobociu i siedzisz w tym domu i się nudzisz. Chociaż też miło spędzasz czas poza pracą, może masz urlop, rzeczywiście może szukasz czegoś nowego dla siebie, więc tutaj w tym tygodniu nie widzę kogoś, kto by pracował. Raczej myśli o nowych możliwościach. No dobrze. Rada od nowa. To jest sąd ostateczny. Spoglądanie w przeszłość ze współczuciem i przebaczeniem. Czas na podróż w nowym kierunku, poznanie swego celu życiowego. W głębi serca wiesz, co robić. No, te decyzje na nowy rok numerologiczny. No, zobaczmy, zobaczmy. <laughs> No tak, kieruj się intuicją, nie pytaj nikogo o zdanie, po prostu działaj. A co mają aniołki do powiedzenia w niedalekiej przyszłości? W niedalekiej przyszłości. Twoja sytuacja się wyklaruje, będziesz wiedział, na czym stoisz. Więc kochani, to wszystko, co miałam Wam do powiedzenia. Mam nadzieję, że pomogłam. Ja życzę Wam szczęścia, spełnienia marzeń i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!